Cieszę się z zadań integracyjnych, zadań edukacyjnych. No, to też również jest pewna kontynuacja, ale chciałbym, żeby niektóre z tych zadań były przykładem dla innych środowisk. Głosowania ciągle przeważa nad stroną internetową, dlatego też papierowo 71 tysięcy głosujących. Chciałbym, żebyście potrafili zarazić swoimi realizacjami inne społeczności, które się tym interesują, co dla Was jest ważne w małej społeczności Waszej wiejskiej. No i chcielibyśmy, aby przy tej okazji cały czas budowali się nowi liderzy w małych społecznościach. Pojawiła się marszałkowska inicjatywa sołecka. Chcielibyśmy, Szanowni Państwo, aby każde z sołectw, w których mamy 1024 w województwie opolskim, skorzystało z takiego dofinansowania na swoje aktywności w różnych formach związanych z tym, co na co dzień robią.